Restrukturyzacja rolnictwa to jednak jest proces długotrwały i ciągły. Tego się nie da zrobić przez miesiąc, dwa czy nawet 2 lata. Tu trzeba patrzeć przyszłościowo na 20-30 lat do przodu. Ale żeby ten proces był zrobiony dobrze, z korzyścią dla naszych obywateli i choćby gospodarstw rodzinnych, to my przy tym prawie nie możemy co chwilę manipulować. Musi być jedna konkretna interpretacja. A tego nie ma i to nas najbardziej boli. Natomiast znaczenie gospodarstw rodzinnych. No przede wszystkim to jest ta zdrowa, ekologiczna żywność. No ile mamy tych dzieci, ludzi z astmami, z innymi chorobami? To jest właśnie to. To jest właśnie ta czysta, zdrowa, ekologiczna żywność, to raz. Czy państwo wiedzą, że pewne rozwiązania, jakie przyjęliśmy wchodząc do Unii Europejskiej, spowodowały to, a przecież to nie tak dawno było, że byliśmy eksporterami trzody chlewnej, a dzisiaj 70 ponad procent pochodzi z Niemiec? Niemcy powiększają produkcję. My wyrżnęliśmy całe stada, bo dla nas to było nieopłacalne. Najpierw przejęli zakłady przetwórcze, a później już ustalili swoje warunki. Pan redaktor pokazywał tam materiał naszych gospodarstw tam niedaleko koło mnie i fajnie i dobrze. Ale ja bym pana zawiózł, bo miałem też taką okazję, nawet w trakcie trwania tych protestów, niedaleko za granicę. Stralsund, Strasburg, Rostock, żeby pan na następne spotkanie tam nakręcił materiał. Proszę pana, w dużych gumowcach się nie da wejść. Odkryte obory, eternit, wszystko płynie w kiszonkę, która idzie na skarmianie. Tragedia. Koło miasta, zima, zamarznięte, taki fetor. U nas weterynarze natychmiast by zamknęli, zlikwidowali. A to idzie do nas. No ale proszę państwa, no jak się nie szanujemy, to tak mamy. Bo jeśli na przykład wybuchła ta afera, przecież wiedzieliście, słyszeliście o tym, dioksynowa z niemieckim mięsem z trzody chlewnej, to przecież wszystkie państwa pozamykały. My nie. Nasz lekarz weterynarii powiedział, że trzeba tam, nie pamiętam, 8 czy 12 kilo zjeść na głowę, to wtedy się zachoruje. Chińczyków jest 1 300 000 i zamknęli. Nawet po gramie by nie wyszło. My sami siebie nie szanujemy. My zaraz będziemy konsumentami byle czego. To są gospodarstwa rodzinne. Dwa. Stabilność funkcjonowania. No jak ja to gospodarstwo w nie łożę swoją pracę, trud i pot i biorę przez lata kredyty, to nie po to, żeby je sprzedać jakiemuś panowi Schmidtowi czy innemu, tylko weźmie syn. I on z tego kraju nie wyjedzie. On będzie tu tworzył miejsca pracy, będzie płacił podatki, będzie budował jakieś hale, kupował jakieś sprzęty i tak dalej, i tak dalej. No, my nie patrzymy na przykład na środki wrzucone na rolnictwo w ramach na przykład sektorowego programu operacyjnego czy PROW-u. Są przecież dokładne wyliczenia, które w poszczególnych latach mówią, że to spowodowało znaczny wzrost konsumpcji, popytu wewnętrznego i przełożyło się wydatnie na PKB.
To, co minister Rostowski się cieszył, że mamy tam taki wzrost, Zielona Wyspa, to z całą pewnością mogę stwierdzić, że 1/3 do tego to przyłożyło się rolnictwo. I my w tej chwili działamy na przekór tym gospodarstwom. Spójrzmy na drugą stronę medalu. No gospodarstwo socjalne, te małe, które nie produkują na zewnątrz. Ja rozumiem, tak jak powiedziałem, to jest proces ciągły. Ja nie mógłbym spojrzeć sąsiadowi w oczy i powiedzieć, słuchaj, ty masz gorszy ciągnik, ty nie inwestowałeś, nie masz następcy, daj sobie spokój, sprzedaj to mi. Nie, bo on też może tam 20-30 lat już gospodarował i jak podejmie kiedyś taką decyzję, to dobrze, ale to agencja jest do tego powołana, żeby ona tą ziemię później skierowała. Żeby ona ją przejęła i skierowała. Czy dzisiaj tą rolę pełni? No nie pełni tej roli. No nie pełni tej roli. On może sprzedać Schmidtowi, omija prawo, Schmidt płaci duże pieniądze, a ten sąsiad, który ma przy miedzy, będzie jeździł 50 kilometrów, bo tam dalej kupi. Czy to jest ekonomiczne uzasadnienie funkcjonowania w rolnictwie i odpowiednie rozdysponowanie gruntów? No nie. A przecież myśmy walczyli o to, żebyśmy mieli to blisko, żebyśmy mieli tanio, bo tańsze koszty dojazdu, uprawy i tak dalej, i tak dalej. I żebyśmy mogli gospodarować z przekonaniem, że nikt nas z tego nie wyrzuci, to po pierwsze, a po drugie, że to będzie miało ekonomiczne podstawy. Dzisiaj te podstawy są zachwiane w sprzedaży naszych produktów. No to, co już mówiłem, to nie może być tak, że dzisiaj wyobraźmy sobie taką sytuację w mieście, bo to są też często takie zarzuty, wy kupujecie ciągniki, pół miliona, milion. To prawda, to prawda. Gdyby nie było środków unijnych, to ja też bym nie kupił, bo mi nie było stać. Tak wziąłem kredyt na 12 lat i go kupiłem. Ale ten mieszkaniec miasta nie wie, że on idzie do firmy pracować i pracuje na maszynie, która jest czyjąś własnością i ona 12 milionów kosztuje. No bo kosztuje nowoczesna maszyna, dzisiaj się tak płaci. Tylko tu ja jestem właścicielem i ponoszę ryzyko, a tam on nie ponosi ryzyka, pracuje i ma co miesiąc pieniążki z tego. I to jest ta różnica. Jesteśmy przywiązani ja do ziemi, on do swojej pracy. Takimi samymi obywatelami jesteśmy w państwie. Ja nic nie wymawiam i nie zazdroszczę temu obywatelowi, ale też bardzo bym prosił, żeby nasze media, bo tak często bywa, to oni kreują nas na takich pazernych, łapczywych, szkodzących, a z drugiej strony nie mówi się o tym, że przecież na tym polu tego duńskiego farmera czy innego, tam jeżdżą te ciągniki całą dobę. No, jeśli jest ekologia, często jest Natura 2000 i tak dalej, i tak dalej. No nie można tego robić, tak? Tam się pewne zasady łamie. Lekarze weterynarii tego nie widzą, rozlewa się te gnojowice, inne rzeczy. Nie zawsze w czasie, w którym można to robić. Tego się nie widzi. Wchodzi się do małego rolnika, bo tam można wejść, on nie zna przepisów, on spuści głowę, on się boi, bo to przyszła pani z inspekcji takiej czy innej, otwórz chlewnię, coś zobaczy, jest mandat, kara, zamyka się produkcja. I są wielkoprzemysłowe tuczarnie, Gdzie jest weterynarz zatrudniony i co? Ktoś mi mówi, że tam się antybiotyków nie stosuje? No nie wolno. Hormonów wzrostu? No nie wolno. Wybucha afera, ileś tam kilogramów poszło antybiotyków i co, lekarz weterynarii o tym nie wiedział? To co, ten właściciel pojechał na rynek, kupił sobie dwie taczki antybiotyków? No, jak my przestrzegamy prawa? Jak my przestrzegamy prawa? I to jest wyższość tych gospodarstw. Dziękuję.